Witam serdecznie. Dzisiaj zamontujemy sobie radio Android do Opla. Radio uniwersalne, montowane w wielu modelach Opli, czy to Zafira, Astra, czy Vectra oraz wiele innych. Takie typowe radio trapezowe, zobaczcie tutaj. Jesteśmy teraz właśnie w Oplu Zafira z roku 2006, ale w wielu rocznikach i modelach ten model właśnie występuje. Mamy tutaj okablowanie. Tak, wcześniej wyciągnąłem instrukcję. Jest również kamera cofania z całym okablowaniem. Wiązka do radia z dekoderem CAN bus oraz radio.
Zobacz, te cienkie czy wejdą.
To wejdzie chyba już. Dobra, otwieramy sobie radyjko. Uwaga. Nie mamy kluczy, więc gwoździe powinny teraz wystarczyć.
A radio zostało zakupione na AliExpress, chińska produkcja. Wcześniej oczywiście była sprawa konsultowana, czy będzie radio odpowiednie, czy będzie pasowało, czy rocznik samochodu się zgadza.
Chyba coś włączyłem.
I wszystko jest ok. Zaraz sobie wyciągniemy z pudełka radio, zobaczymy, jak ono wygląda.
Ja mam na... W tamtą czy w tą?
Tak, żeby złapać chyba do góry.
Bo tam jest taka zawleczka i trzeba ją, wiesz. Tylko nie wiem, w którą stronę właśnie.
Na boki i do siebie.
O, idzie.
Jest. No i dobra.
Udało się.
Udało się. Trzymaj. Pyk.
Pogoda nas nie rozpieszcza, pada na polu.
Główna wiązka jest. Dobra, od anteny. Teraz przewód. Dobra. I co to jest to? Tego to nie wiem. O, dobra. Jest stare radio. Tak to wygląda. Pokaż ten nowy model.
Proszę bardzo, stary możesz mi oddać. O.
Jak on wygląda kolorystycznie.
No prawie to samo.
No.
No nie różni się.
Czekaj.
Ja myślałem, że się bardziej różni.
Jest, czyli wygląda no prawie jak fabryczne. Jest folia na ekranie. Kształt ten sam. Mamy tutaj wiązkę główną i to jest CAN bus. Dzięki niemu się właśnie komunikuje z samochodem. Ten moduł musi tutaj być. Zobaczymy, jakie funkcje będzie pokazywał. Jak jest CAN bus, to tą wiązkę musimy odpiąć. To jest też wiązka zasilająca, ale ona nie jest w tym momencie potrzebna.
Do radia. I teraz to powinno pasować wszystko. Uwaga.
To się okaże.
Jest dedykowane, więc widzisz, pasuje pięknie. Już jest tutaj podłączone.
Podłączenie jest intuicyjne, każda tylko i wyłącznie w jedno miejsce pasuje, tak?
Tak, tak. Tylko trzeba parę rzeczy wiedzieć, żeby tego drugiego zasilania nie włączyć.
Którego?
Przewód pomarańczowo-czerwony.
Mhm.
Sprawdźmy teraz, jak to się uruchomi. I to się uruchamia z kluczyka.
Czyli przekręcam i on się...
Musi być zapłon, musi być. Tylko przekręcisz raz i powinno się to uruchomić. Uwaga.
No już się świeci.
Świeci się tak na czerwono. To chyba można przyciski kolor podświetlenia zmieniać. W jednych modelach ten dekoder łączy się z samochodem, z komputerem samochodu i on jest podłączony i on dzięki niemu działa, a w innych modelach trzeba go odłączyć i to zasilanie drugie.
Mhm.
Więc tutaj nie mam pewności, czy to tak będzie działać. Jeszcze raz wyłączę go.
No.
CAN-bus. Siemanko, po kilku dniach okazało się, że poprzednie radio było zepsute. Niestety nie chciał się ekran włączyć, musieliśmy oddać na gwarancję i przysłali nam nową sztukę. Więc dzisiaj już na spokojnie, nie ma deszczu, więc sobie montujemy. Mam nadzieję, że to będzie działać. Tutaj już sobie rozmontowałem stare radio. Zobaczcie teraz w tym świetle takim słonecznym porównanie. No jak fabryczne praktycznie.
Kolor ten sam.
Kolor ten sam, elegancko. No to tak, żeby podłączyć to radio, musimy mieć wiązkę. W zestawie są dwie wiązki. Jedna jest taka typowo do tego Opla, ale oprócz tego mamy jeszcze drugą wiązkę. To jest do innych modeli, do starszych modeli. Wystarczy tą wiązkę podłączyć. Wszystko powinno pasować. No i tak, tutaj mamy dekoder CAN-bus, który łączy się z komputerem samochodu. Dzięki niemu możemy odczytać wiele informacji zawartych w aucie, ale o tym za chwilę. Mamy również podłączenie CAN-bus do radia, więc może sobie od tego zacznę.
O tym nie wolno zapomnieć. No i wiązka główna. Wiązka główna to jest ta. No i każdy przewód pasuje w swoje miejsce. Nie ma tutaj możliwości pomyłki, więc się na pewno nie pomylicie. W tym momencie mamy radio już podłączone i trzeba pamiętać, jeżeli tutaj macie ten przewód czerwono-żółty podłączony, to wtedy CAN bus odłączamy. A jeżeli jest CAN bus podłączony, to to musi być odłączone. To w zależności od samochodu. Zobaczymy, czy w takiej konfiguracji to będzie działać, ale powinno. Mamy kamerę cofania, to zamontujemy sobie później, mikrofon też. I mamy pozostałe okablowanie. I tak, tutaj jest przewód do kamery cofania i od razu mamy Wi-Fi, jest na takim przewodzie. I też szukamy sobie, które gniazdo będzie odpowiednie. No i tutaj mamy to. Następnie w tej wiązce mamy złącze słuchawkowe i również mikrofonowe, więc tutaj będzie podłączony mikrofon, więc musimy to podłączyć. Oprócz tego wejścia cinch, czyli do subwoofera, do wzmacniaczy, ale to się nam nie przyda. Co nam tutaj się jeszcze może przydać? RCA to też do jakichś urządzeń dodatkowych. To odpada. Można tu również podłączyć monitory w zagłówkach do tyłu. Też taki bajer. No i mamy jeszcze antenę. To jest ważne. Tutaj. I tu przewody do tych fabrycznych. Wszystko powinno pasować. Jest jeden i drugi. Dobra. Antena jest i jeszcze jedno. Przewody USB. Schowamy sobie USB gdzieś do schowka. Będzie można używać pendrive'a, będzie można ładować z telefonu. No i tutaj mamy tak, dwa USB i jedno złącze. Mamy 6 pinów, tutaj jest gniazdo sześciopinowe. Najważniejsze radio, żeby nam zadziałało. Tak sobie to tymczasowo tutaj wsadzamy. Najważniejsze, żeby to dobrze upchać. Na razie tylko tak na krótko. Dobra. Możesz włączyć zapłon i uruchamiamy.
Chwila prawdy.
Wcześniej się nie chciało uruchomić. Ekran nie działał niestety. No, pięknie.
No działa.
Welcome. Pierwsze uruchomienie zawsze trwa dłużej, bo system Android musi się cały załadować, a później już wchodzi w tryb uśpienia i mamy od razu po przekręceniu kluczyka. To jest wersja 4,64 GB. RAMu jest tyle, że będzie na pewno sprawnie chodzić. Procesor ośmiordzeniowy. No, antena już jest podłączona pod radio. Może wyszukamy jakieś radio. Przytrzymuję.
Coś jest, tutaj można sobie zaprogramować stację.
Swoją premierę.
Przytrzymujemy i już jest zaprogramowane w tym miejscu. Dobra, no to to jest radio. Tutaj mamy DVD. A, jeszcze jedna ważna sprawa, żeby płyty działały, trzeba te dwie śruby tutaj zabezpieczające usunąć.
Albo aż do 40 lat 0%.
Odkręcam te śrubki.
Biorą się stąd. Agata.
Jest włączone, ale to nic, to jest tylko blokada fabryczna, żeby napęd się nie zepsuł podczas wysyłania paczki. Dobra, i teraz możemy sobie włączyć płytę. Jest w środku, zobaczymy, czy to działa. No,
Działa.
wszystko działa, ładnie gra. To jest radio z procesorem DSP, to znaczy, że powinien mieć lepszą jakość niż ten procesor w fabrycznym radiu. Ja tutaj muzykę wyłączę, żeby praw autorskich na YouTubie mi nie wykryło. Ale możemy sobie sprawdzić. Tutaj mamy, tak, mamy trzy, tutaj mamy gwiazdkę z trójeczką, czyli trzy ekrany główne. Taki czarno-biały, taki kolorowy i taki. Aplikacje są tutaj. I tak jak w telefonie z Androidem możemy sobie zainstalować wszystkie aplikacje ze sklepu Play, YouTube, mapy, nawet przeglądarki, wszystko jest. CarPlay, czyli bez problemu łączy się z iPhone'em, z telefonem, z Androidem również. I tutaj są ustawienia DSP, czyli można sobie wybrać różne zdefiniowane już tutaj tryby muzyczne, albo wybrać samemu. O, na przykład tutaj, tu bardzo dużo tych ustawień tonów jest. Można sobie każdy ton wybrać osobno. Tak samo tutaj, no, głośniki, loudness, to jest podbicie basu, można włączyć subwoofer. Również jeżeli byłby subwoofer podłączony, bo też jest taka opcja w bagażniku na przykład, no to możemy go włączyć. Ile ma mieć herców, to jest bardzo dużo tych ustawień. Gain, moc, dźwięk tak samo. Przestrzenny, w którym miejscu. Także tych ustawień dźwięku jest bardzo dużo. Tu możemy sobie zdefiniować oczywiście swoje. Tutaj reset. Że jest się gdzie tutaj w czym pobawić. Czyli mamy radio, mamy nawigację. Tu już jest jedna nawigacja wbudowana jakaś.
Ale oprócz tego można sobie zainstalować mapy Google, chociaż już chyba są zainstalowane. Dobra, może sobie z tego wyjdziemy. Czyli nawigacja, Bluetooth, tutaj podłączamy sobie telefon, można prowadzić rozmowy głośno mówiące, bo tutaj mamy mikrofon wbudowany, ale oprócz tego mamy jeszcze mikrofon zewnętrzny, którego jakość dźwięku jest o wiele lepsza, więc warto sobie go również zainstalować gdzieś na podsufitce. Przewód jest na tyle długi, że myślę, że go jakoś przeprowadzimy. No i oczywiście po podłączeniu Bluetootha można również muzykę z telefonu bezpośrednio puszczać. CarPlay, czyli łączymy się z iPhone'em i to, co mamy na iPhone'ie, automatycznie jest tutaj, te wszystkie ikonki. Wideo, czyli można oglądać filmy. Tutaj na razie żadnych filmów nie ma. Przeglądarka Chrome i oczywiście ustawienia. Ustawień jest tutaj bardzo dużo. Może na początek zmienimy sobie język. Polski jest. OK. No i tutaj już mamy język polski. Można się tutaj naprawdę pobawić. Kontrola diod LED. Tutaj sobie wybieramy kolor przycisków, jaki chcemy. SWC to jest kierownica, można zaprogramować daną funkcję na klawiszach kierownicy, ale one już automatycznie są zaprogramowane. Gdybyśmy chcieli inne funkcje, no to można to zmienić. To są ustawienia jakieś fabryczne. W instrukcji pewnie jest hasło, ale w to nie będziemy wchodzić. Oryginalny samochód to są kolejne jakieś ustawienia. Ustawienia Androida. Aktualizacje. Informacje o systemie. Zobaczmy, to jest Android 14, 64 GB RAM, 8-rdzeniowy procesor i wbudowanej pamięci 64 GB. Rozdzielczość 1024 na 600. Dobrze, system jest aktualny. Wyjdziemy sobie z tego. Tu jest Home. Mamy drugi ekran. Tak wygląda. Data i czas. I zobaczmy sobie. Tu pewnie będzie łączenie się z telefonem. Gdzie to będzie? Z komputerem radia. O, jest. Ustawienia samochodu. Tak, czyli wchodzimy w aplikację w to i ustawienia samochodu. I tutaj mamy ustawienia ogólne. Informacje o drzwiach nie znikają. Czego otworzysz drzwi. Różne takie różne rzeczy. Pokaż kaptur, pokaż bagażnik. Jak są jakieś czujniki w aucie. I tutaj mamy coś takiego.
I teraz tak, klikasz ustawienia, tylko tak przytrzymaj ze 6 sekund. Jak puścisz, dasz, będziesz przełączał już ten.
No i jest. To PNE trzeba wejść, tak?
Tak.
I tutaj już mamy ustawienia komputera w Oplu. Mamy tutaj różne informacje, temperaturę oleju i inne parametry. Takie menu ukryte, którym wchodziliśmy za pomocą tego radia, też dzięki przyciskom właśnie settings i tym BC. I to samo jest odzwierciedlone właśnie w tym radiu Android.
Dokładnie, wszystko współgra.
Czyli są wszystkie funkcje. Pięknie łączy się z telefonem, no i również z kierownicą. Głośność i tak dalej automatycznie. Czyli funkcje, bardzo łatwe podłączenie i wszystko od razu działa. Czyli w tym modelu CAN bus trzeba podłączyć. Dobra, wyłączmy teraz całkowicie. Jak to będzie się... Wyjmiemy kluczyk i gaśnie nam radio. A teraz powinno się od razu włączyć. Już tak, i mamy od razu, czyli on wchodzi w tryb uśpienia, nie włącza się za każdym razem Android od nowa. Bardzo szybko. No i tak samo tutaj obsługa tego radia jest szybka. Ustawienia, Bluetooth, Wi-Fi, ogólne wideo, 4 GB RAMu to jednak jest optymalne na dzisiejsze czasy przy takich sprzętach. No i tak, tu 19:20. Godzina się automatycznie zmieni, kiedy będziemy mieć podłączony internet i GPS. Będzie sobie pobierać godzinę, więc tego nie zmieniamy. No i tyle. No i tutaj można sobie przetestować zestaw głośno mówiący. Pewnie za chwilę zainstalujemy mikrofon, kamerę. No i tak by to na razie wyglądało. Dobra, znalazłem antenę GPS. Tak to wygląda. Jest bardzo długi przewód. Antena GPS nie może być zamontowana z tyłu, tutaj za radiem i tam schowana. Trzeba ją wyprowadzić gdzieś na zewnątrz, najlepiej na podszybie albo gdzieś na podsufitkę. Najpierw sobie podłączymy. Tu jest też tylko jedno wejście. GPS oznaczone pięknie. Wkręcę sobie tutaj. Najpierw przetestujemy działanie tego wszystkiego. No i obok mamy antenkę Wi-Fi. Ona tutaj już była wkręcona. Mamy jeszcze mikrofon. Gdzieś tu był mikrofon zewnętrzny. Tak, ten mikrofon w to gniazdo. Mini jack. Mamy mikrofon, też tutaj jest kabel długi. I ostatnia rzecz, która nam została, to kamera cofania. Tutaj mamy kilka przewodów. Tak wygląda kamerka. Ma 4 diody doświetlające. Też montujemy ją z tyłu. Najpierw musimy podłączyć ją na krótko. Czyli do tego przewodu zasilającego czerwonego przy kamerze podłączamy ten przewód, który też był w zestawie.
To sobie rozepnę. I tutaj mamy już przewód dodatni i ujemny, czerwony i czarny. No i mamy jeszcze cinch, żeby obraz był wyświetlany. I tak, z jednej strony podłączamy właśnie do kamery. Tutaj do kamery, ta kamera będzie z tyłu. A drugi koniec do jednego z przewodów oznaczonym kamera. No i mamy taki przewód CAM. No i teraz tak, ten czerwony musimy spiąć z tym różowym parking. Trzeba sobie odizolować. Dobra. Parking. Tak, na razie tak, na krótko. Sprawdzimy, czy to działa. Z tej strony mamy też ten czerwony i musimy go podpiąć też do czerwonego. Czarny zostawiamy i powinno to działać. Jeżeli chcecie podłączenie samej kamery od A do Z, to taki film znajdziecie również na moim kanale. Tylko i wyłącznie z podłączenia kamery do systemu Android. Dobra, sprawdźmy sobie teraz, czy to zadziała. Czyli tak, zapłon. Nie mam pewności, czy to zadziała. I musisz dać wsteczny bieg. Nie ma wejścia wideo. Reverse. O, jest jeszcze coś takiego jak reverse. Podłączę ten reverse. No i jest. Widzicie, obraz z kamery jest. Tak to wygląda. Czyli musi być podłączone do reversa, nie parking. Są linie pomocnicze. Dobra, ja sobie jeszcze tak odepnę sobie ten parking. Połączę to z reversem. No i jest. Dobra, możesz teraz bieg włączyć normalny. Luz. I teraz wsteczny. Ok, i automatycznie, jak widzicie, załączają się diody doświetlające. W nocy na pewno coś tam pomagają. I obraz z kamery jest. Jeżeli chcecie mieć lepszy obraz jeszcze z kamery, to zawsze taką kamerkę sobie można wymienić. To już też są nieduże koszty, ale fajnie, że producent dokłada chociaż taką. Możemy teraz montować. Wystarczy sobie teraz przeprowadzić wszystkie przewody odpowiednio w samochodzie. Tym nie będę Was zanudzał. Radio mamy już podłączone, także kamera GPS gdzieś będzie tutaj, też pod plastikami. Długi przewód do kamery cofania, jak widzicie, on ma 5 metrów, powinien wystarczyć do końca samochodu. No i to też sobie gdzieś tam przymocujemy. Do zderzaka, do klapy bagażnika, gdzieś do tablicy rejestracyjnej. Tutaj mamy na dwa wkręty, nawet śrubki są w zestawie.
Także jak widzicie, wszystko działa. Zmieniło nam godzinę chyba. 12:42, chyba się zgadza. 21 maja, środa. Tak, czyli zmieniło nam godzinę po tym, jak podłączyliśmy antenę GPS. I aktualna godzina właśnie po GPS-ie jest wczytywana do radia. Tutaj nic więcej nie trzeba ustawiać. Później sobie jeszcze podłączymy internet i wtedy sprawdzimy działanie aplikacji. Tymczasem zabieram się do montażu tych wszystkich komponentów. Już nie będę Was tym zanudzał.